Uwaga, miłośnicy grzybów, musicie to usłyszeć. Dziś odkryjemy tajemnicę jednych z najbardziej fascynujących grzybów, jakie możecie spotkać w naszych lasach. Opieńki mogą was kompletnie zaskoczyć. Te niepozorne grzybki, które często mijamy bez większej uwagi, pojawiają się w lasach, parkach, a nawet ogrodach w chłodniejszych miesiącach. Jesień to ich ulubiona pora roku, kiedy to możemy je spotkać w pełnej krasie. Mogą wydawać się zwyczajne, ale kryją w sobie niesamowite tajemnice. Opieńki to prawdziwe cuda natury, które mają wiele do zaoferowania zarówno miłośnikom przyrody, jak i kucharzom. Opieńki należą do najliczniejszych grzybów na świecie. Ich różnorodność jest zdumiewająca. Niektóre są jadalne i pyszne, ale uważajcie, nie wszystkie są bezpieczne. Ważne jest, aby dokładnie wiedzieć, które z nich można spożywać. Zanim wrzucicie je do koszyka, warto poświęcić chwilę na naukę ich rozpoznawania. Kluczowe jest poznanie ich cech charakterystycznych. Rozpoznanie to podstawa. Bez tego zbieranie grzybów może być ryzykowne. Opieńki mają gładkie kapelusze, czasem z drobnymi łuskami, co jest jednym z ich znaków rozpoznawczych. Ich kapelusze mogą być różnej wielkości, ale zawsze mają ten charakterystyczny wygląd. A ich nóżki często zdobi wyraźny, jasny pierścień. Ale pamiętajcie, jeśli nie jesteście pewni, lepiej nie ryzykować. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, lepiej zostawić grzyby w lesie. Zbieranie grzybów to wspaniała przygoda, ale zawsze musimy pamiętać o ostrożności. To także doskonała okazja do spędzenia czasu na świeżym powietrzu. Ale bezpieczeństwo przede wszystkim, pamiętajcie o odpowiednim ubiorze i narzędziach, które mogą ułatwić Wam zbieranie grzybów. A teraz uwaga, nadchodzi prawdziwa bomba. Opieńki to mistrzowie podziemnej ekspansji. Ich grzybnia może tworzyć ogromne sieci pod ziemią, które są niewidoczne gołym okiem, ale mają ogromne znaczenie dla ekosystemu, co czyni je jednymi z największych organizmów na Ziemi. To niesamowite, jak te małe grzybki mogą tworzyć tak potężne struktury. W Stanach Zjednoczonych jedna sieć grzybni opieńki rozciąga się na dziesiątki hektarów. To prawdziwe giganty natury, niewidoczne, a jednak niezbędne dla zdrowia lasów. Bez nich wiele ekosystemów nie mogłoby funkcjonować prawidłowo. Jeśli znajdziecie jadalne opieńki, macie w rękach kulinarny skarb. W Polsce cenimy ich delikatny smak i wszechstronność w kuchni. Możecie je podsmażać, marynować lub dodawać do tradycyjnych dań, takich jak zupy i sosy. Ich smak doskonale komponuje się z wieloma potrawami.
Pamiętajcie tylko, aby najpierw je obgotować, by usunąć niepożądane substancje. To ważny krok, który zapewni Wam bezpieczne i smaczne danie. Grzyby takie jak opieńki to nie tylko smakołyki. To bohaterowie ekologii. Następnym razem, gdy zobaczycie je na pniu drzewa, pomyślcie o tym, patrzycie na fragment największego organizmu na Ziemi, cichego strażnika naszych lasów. Opieńki to prawdziwe cuda natury, które zasługują na naszą uwagę i szacunek.